Świętochłowice to miasto na prawach powiatu, położone w południowej Polsce, na Górnym Śląsku, w województwie śląskim, w centrum Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego. Miasto leży nad rzeką Rawą w południowej części Wyżyny Śląskiej, Wyżynie Katowickiej. Tak brzmi sucha, encyklopedyczna informacja dotycząca miasta, które dzisiaj odwiedzamy. Ale przecież nie spotykamy się po to, aby słuchać sztywnych definicji i informacji. Dlatego też w Świętochłowicach spotkamy się dzisiaj z wciąż żywą historią i odwiedzimy schron bojowy numer 39. Obiekt ten, wybudowany w roku 1937, jak wiele mu podobnych na Górnym Śląsku, został uratowany i odrestaurowany przez członków Stowarzyszenia na Rzecz Zabytków Fortyfikacji Pro Fortalicium i służy dzisiaj jako kolejna atrakcja turystyczna naszego regionu. Ciężki schron bojowy numer 39 został umiejscowiony na skraju ówcześnie istniejącego już Parku Piaśnickiego, dzisiaj parku imienia mieszkańców Hejlo. Jest jednym z niewielu tego typu obiektów, który przystosowany został do prowadzenia ognia czołowego. Ciekawostką jest także to, iż w niektórych miejscach jego ściany sięgają grubości 2 metrów. Pozwalało to przetrzymać jednokrotne trafienie pociskiem kalibru 305 mm i wielokrotne trafienie pociskiem kalibru 220 mm. Obiekt posiada 13 pomieszczeń, z których wszystkie, oprócz dwóch, oddzielone są od siebie pancernymi, gazoszczelnymi drzwiami działowymi. W schronie znajdowały się także trzy stanowiska strzelnicze dla ciężkich karabinów maszynowych oraz dwa dla ręcznych karabinów maszynowych. Ciekawostką jest też fakt, iż na stropie zamontowano imitację kopuły pancernej, mającej w swoich zamierzeniach zmylić przeciwnika. Docelowo planowano budowę dwóch takich imitacji, jednakże dzisiaj wiemy, przede wszystkim z dokumentów pozostałych po niemieckiej działalności szpiegowskiej, iż zamontowano tylko tą jedną. W roku 2007 członkowie Stowarzyszenia Pro Fortalicium rozpoczęli remont tego miejsca, którego efektem jest utworzona Izba Muzealna Obszaru Warownego Śląsk, przeznaczona do bezpłatnego zwiedzania. Kolejną atrakcją, jaką organizują w tym miejscu, są inscenizacje walk z okresu II wojny światowej. Ale o tym szczegółowo opowie nam Roman Pierończyk, jeden z opiekunów tego miejsca.
Znajdujemy się w polskim schronie bojowym numer 39, zbudowany w roku 1937. Jest to ciężki schron bojowy zbudowany w dwóch kategoriach odporności, odporności D i E, ze względu na to, że ściany narażone na ostrzał były wzmocnione. Były one grubości aż do 2 metrów. Ściany mniej narażone 1,50 m, nienarażone około 40-50 cm. Nad nami znajduje się strop szerokości 1,5 metra, wzmocniony dwuteownikiem lub szyną kolejową, wsparty na blasze przeciwodpryskowej.
Takie ustanowienie schronu powodowało to, że obiekt był na ówczesne czasy, przypomnę na rok 37, niezniszczalny, ponieważ musiałby być trafiony pociskiem 305 mm w jedno miejsce, bądź też 220 mm dwukrotnie w to samo miejsce, co na ówczesne czasy było wykonalne. Wnętrze, czyli ściany wewnętrzne, ściany cieńsze zostały przywiezione jako prefabrykaty, ustawione były na fundamencie, później dołożono szalunek i wylewano beton na taki obiekt. Z tego co pamiętam, to wylano tutaj ponad 5370 metrów sześciennych betonu. Podczas II wojny światowej obiekt nie był wykorzystany, ponieważ jest obiektem drugiej linii obrony obszaru obronnego Śląsk. Jednak 1 września znajdowała się w nim szczątkowa załoga z 75. Pułku Piechoty, tutaj z pobliskiego Chorzowa. Na rozkaz Centralnego Sztabu już 2 września około godziny 22 obiekt został ewakuowany. Tak więc nie brał czynnego udziału w kampanii wrześniowej. Jednakże popatrzmy na zewnątrz budynku. Jeżeli znajdziemy się przy kracie przeciwszturmowej, po prawej stronie widać ślady ostrzału, a także w trakcie prac remontowych na zewnątrz obiektu zostały znalezione łuski pierwszo- i drugowojenne, pistoletowe, karabinowe, polskie, rosyjskie, jak i też niemieckie. Po II wojnie światowej został przekształcony na schron przeciwlotniczy, gdzieś do połowy lat 50. pełnił taką funkcję. W momencie, kiedy zaczęło się budować pobliskie osiedla, zrobił się za mały, żeby stanowić taką rolę i gdzieś od 50. lat po prostu niszczał. Późniejsza historia coraz to smutniejsza, ponieważ do lat 90. praktycznie, pod koniec lat 80. obiekt został zabezpieczony przez decyzję Rady Miasta we współpracy ze szkołą podstawową pobliską, ze względem bezpieczeństwa, ponieważ dzieci przychodziły się tutaj bawić. To do tego czasu obiekt niszczał, był rozkradany, jednak nie było aż takiego zainteresowania złomiarzy, więc zachowała się znaczna część mniejszego wyposażenia. Podpórki do ławek, ewentualnie ławeczki, jakaś deska by się zachowała. Poza tym 4 duże kontenery śmieci zostały wywiezione w momencie otwarcia go już w latach 2007. Na samym początku trzeba było zabezpieczyć wejście, żeby nikt niepożądany się tutaj nie kręcił, zabezpieczyć wyjścia ewakuacyjne, ponieważ przez nie również można było się dostać do środka. Później trzeba było wywieźć, tak jak wspomniałem, już około 4 kontenerów śmieci. Po wywiezieniu odpadków rzuconych tutaj przez okolicznych mieszkańców trzeba było przygotować ściany do pomalowania, gdyż wcześniej śmieci palono tutaj i ściany były w kolorze czarnym. Jeśli chodzi o stropy, stropy były mocno zardzewiałe, musiały zostać oszlifowane, tak samo jak i ściany. Później dopiero można było zabezpieczyć je antykorozyjnie i pomalować na kolor.
Jeśli chodzi o zewnątrz, z zewnątrz również obiekt musiał być wyszlifowany, wypiaskowany, żeby można było położyć na nich jakąkolwiek farbę. Obecnie jest to farba udająca maskowanie letnie, a pracy przy tym, żeby obiekt przynajmniej częściowo wyglądał tak, jak teraz wygląda, to było około 4 lata. W tych 13 pomieszczeniach nasi mieszkańcy i sąsiednich miast mogą się dowiedzieć, jak wyglądała druga wojna na Śląsku, kiedy się tak mniej więcej zaczęła, gdyż data 1 września nie jest datą definitywną. Mogą się dowiedzieć, jakich typów broni używano w Wojsku Polskim, w Wojsku Niemieckim w latach od 1939 do 1945. Każdy z nas w jakiś tam sposób specjalizuje się w danej dziedzinie historii i każdy z nas opowiada troszeczkę inaczej. Jeśli mowa o tym, co udało nam się zgromadzić, to są to repliki broni używanej właśnie w 1939 w takich obiektach, wykopane pociski artyleryjskie, są to repliki granatów artyleryjskich, repliki, jak i też oryginalne elementy oprzyrządowania niemieckiego, jak i też polskiego, czy też rosyjskiego. Znajdujemy się w labiryncie schronu bojowego numer 39. Jest to minięcie przejścia, wejścia między kratą szturmową a drzwiami przeciwpancernymi dwudzielnymi, dzięki czemu w przypadku trafienia w kratę pociskiem nie było możliwości uszkodzenia drzwi i dostania się do środka. Z labiryntu trafiliśmy do przedsionka, miejsce, w którym znajdował się wartownik i weryfikował, kto wchodzi do obiektu i co wnosi ze sobą. Również w tym miejscu nastąpiło zawsze rozbrojenie żołnierza polskiego celem nie noszenia broni długiej po obiekcie, gdyż stanowiło to ogólne niebezpieczeństwo dla innych i obecnego tutaj żołnierza. Znajdujemy się w maszynowni. Maszynownia, można by było powiedzieć, że jest to serce i płuca takiego obiektu. Zapewniała bezpieczne powietrze wewnątrz schronu w przypadku użycia gazów bojowych na zewnątrz, a silnik diesla znajdujący się po mojej lewej miał zapewnić ogrzewanie, oświetlenie, jak i też sprawną wentylację. O wentylacji możemy mówić dosyć długo, gdyż nigdy takowa nie została tutaj zainstalowana, a koledzy próbowali ją odtworzyć na podstawie obecnych instalacji znajdujących się w innych obiektach. Teraz jesteśmy w głównym łączniku komunikacyjnym, dzięki któremu można było przedostawać się między izbą załogi, izbą dowódcy, jak i też izbami bojowymi. Zabezpieczona ta izba była strzelnicą obrony wejścia, która znajduje się za mną. Wyposażona była również w piecyk, na którym można było sobie przygrzać herbatę lub też zimą się ogrzać. Znajdujemy się teraz w izbie załogi. Załogę stanowiło 14 żołnierzy Wojska Polskiego, jak już mówiłem, z 75. Pułku Piechoty, stanowiący 4. Batalion Karabinów Ciężkich. Żołnierze stacjonowali tu do 2 tygodni, jednak całkowita obstawa była tylko i wyłącznie w momencie warunków bojowych. W warunkach pokoju znajdowała się załoga szczątkowa, mogli korzystać z prycz. W warunkach bojowych prycze zostały składane, a cała ta izba została zamieniona na magazyn.
Izba pomocnicza, w przeciwieństwie do izby załogi, była izbą, w której żołnierz mógł przygotować się do boju, wypastować buty, przeczyścić broń, jak i też chwilę odpocząć bądź się posilić, nie przeszkadzając innym. W tym miejscu urządziliśmy pozorowane stanowisko łączności. Teraz jesteśmy w drugiej izbie bojowej. Izb bojowych w tym obiekcie były trzy, przystosowane do trzech ciężkich karabinów maszynowych. Ta izba była wyposażona w strzelnicę celującą w zapole kopalni Matylda. W tym akurat pomieszczeniu zgromadziliśmy troszkę pamiątek niemieckich, od zdjęć przez repliki broni, aż po umundurowanie. W izbie pogotowia, w której teraz jesteśmy, żołnierze oczekiwali na wezwanie do zmiany przy karabinie maszynowym. W tym miejscu wstawiliśmy dwie w miarę współczesne szafy medyczne, a wyposażyliśmy je w różne wyposażenie żołnierza niemieckiego, rosyjskiego, jak i polskiego. O każdym obiekcie możemy opowiadać dosyć chwilę, gdyż każdy z nich ma swoją historię. Słowem podsumowania, pomimo że ten obiekt nie walczył w II wojnie światowej, udało nam się zgromadzić, jak i osobom, które są przyjazne naszemu stowarzyszeniu, masę artefaktów pochodzących czy z ziemi, czy z prywatnych kolekcji, włączając zdjęcia, medale, opowieści, pamiątki rodzinne, czy też gdzieś na strychu zdemilitaryzowane elementy uzbrojenia. Serdecznie zapraszam, gdyż to nie jest wszystko, co możemy opowiedzieć o tym obiekcie, a zwiedzanie będzie dla Was prawdziwą, żywą lekcją historii.
Schron w Świętochłowicach czynny jest w każdy pierwszy i trzeci weekend miesiąca od maja do października w godzinach od 15 do 19. Istnieje oczywiście także możliwość indywidualnego zwiedzania obiektu, ale wtedy skontaktować się należy z opiekunami tego miejsca i takie spotkanie osobiście umówić.